Bez silnego poczucia zaufania między sobą ludzie budują mury, podnoszą zwodzony most do swoich serc i żyją za murami podejrzliwości i cynizmu. Ponieważ to zaufanie stwarza poczucie bezpieczeństwa i daje pewność, że możemy otworzyć swoje serca przed sobą nawzajem bez obawy przed zemstą. Zaufanie to pewność, że możesz polegać na ludziach, że powiedzą ci prawdę, bo wiesz, że wierzą w ciebie. Zaufanie wymaga czasu, ciężkiej pracy, połączenia na poziomie serca, pokory i dużej przejrzystości. Tak pisze Floyd McClung w swojej książce Ty widzisz kości, ja widzę armię. I czasami są ludzie, o których można powiedzieć, że są głuchoniemi, nie dlatego, że nie słyszą, bo słyszą. Nie dlatego, że nie mówią, bo mówią, ale dlatego, że są głusi, czyli nie umieją słuchać innych. Każdy z nas ma z tym problemy oczywiście, ale wydaje się, że do nich w ogóle nie dociera, jak ktoś inny mówi, tak są skupieni na sobie. I nie umieją mówić, bo mówią o rzeczach, które nie są dla nich ważne. I czasami tacy ludzie, nie wiem, popełniają samobójstwo i ktoś mówi, dlaczego wydawało się, że wszystko jest w porządku, ale on stał się taki głuchoniemy. Tak naprawdę nie słyszał, co do niego mówiono i tak naprawdę nie komunikował tego, co było dla niego ważne. Dlaczego o tym mówię? Bo przyglądamy się różnym cudom, które uczynił Jezus. W Ewangelii cuda i znaki są używane zamiennie. Cud to jest to, co Jezus uczynił, a znak to jest to, co oznacza. I takiego człowieka dosłownie, ale fizycznie, głuchoniemego, uzdrowił Jezus, ale chcemy się temu przyjrzeć, ponieważ to nam pokaże nie tylko, że Jezus uzdrowił głuchoniemego, ale też pokaże nam, że Jezus może uzdrowić z naszej tej głuchoty i z naszej niemowy, czy niemówienia tego, co dla nas ważne i niesłyszenia tego, co inni mówią do nas. I czytamy o tym, jak przyprowadzili, to jest Ewangelia Marka, 7 rozdział od 32 wiersza, przyprowadzili Jezusowi głuchoniemego i prosili, żeby położył na niego rękę. I to jest pierwsza rzecz. Czasami przychodzimy do Jezusa i my mamy już pomysł, zrób to w taki i w taki sposób. Ale okazuje się, że Jezus ma inny pomysł, tak samo jak On. Nie położył na niego ręki. On zrobił coś innego. Ale to jest bardzo ważne. Przychodząc do Jezusa, bardzo często mamy już określoną myśl, zrób to w taki sposób, albo niech stanie się to wtedy i wtedy. Przychodząc do Jezusa oczywiście możemy powiedzieć, Panie, chciałbym, żebyś uczynił to teraz, chciałbym, żebyś uczynił to w taki i w taki sposób. Mamy prawo to powiedzieć, ale ostatecznie potrzebujemy zostawić wolną wolę Bogu, ufając, że On nas kocha, On o nas się troszczy i da nam to, co najlepsze. A co zrobił Jezus? Jezus wziął go na bok, z dala od tłumu, włożył palce w jego uszy i śliną dotknął mu języka.
A spojrzawszy w niebo, westchnął i rzekł do niego Effata, to znaczy otwórz się. I to jest to, o co powinniśmy prosić. Kiedy jesteśmy zamknięci, kiedy mamy problemy w komunikacji z ludźmi, oczywiście żyjemy we wspaniałych czasach, gdzie możemy chodzić na różne szkolenia, czytać różne książki na temat komunikacji, jak lepiej wyrażać siebie, nie raniąc innych, jak słuchać, co naprawdę ludzie mówią, a nie co nam się wydaje. To jest wspaniałe, to jest na pewno, jednak jest pewien poziom w nas, który tylko Bóg może otworzyć. Ja sam do 18 roku życia byłem osobą, która absolutnie bała się odezwać, kiedy było więcej niż dwie osoby przy mnie. Byłem absolutnie zamknięty, żeby mówić, nawet z ludźmi, z którymi miałem najlepsze relacje, o tym, co naprawdę myślę i czuję. I naprawdę nie słyszałem, co mówią inni, ponieważ byłem zamknięty w swoim lęku. I to jest ten poziom, który tylko Jezus może uzdrowić. To jest to, że są ludzie, których mam taką znajomą, która kiedyś rozmawialiśmy i ona powiedziała: Andrzej, cieszę się, że Jezus jest w moim życiu. Cieszę się z tych doświadczeń, które miałam. Ale wiesz, no, ja nie mam żadnego daru. Oczywiście modlę się językami, ale językami modli się mnóstwo osób. Oczywiście miała kontekst <laughs> swoich znajomych, bo nie, dla wielu osób to jest w ogóle w tamtych latach przynajmniej było coś nowego. No mówi, ale językami modli się wiele osób. Oczywiście umiem prowadzić ludzi w uwielbieniu, ale to potrafi też wiele osób. Nie widzę jakiegoś szczególnego swojego daru. Nie widzę, co Bóg tak naprawdę we mnie zmienił. Czuję się szczęśliwa, ale nie wiem, co to jest, bo to nie były jakieś pretensje. Ona po prostu chciała, jakby, żeby ktoś z boku jej powiedział. Ja tak patrzyłem i mówię, wiesz co? Wymieniłem tam kilka darów, których widziałem, że rzeczywiście Bóg się nią posługuje. Ja mówię, ale wiesz co? Kiedy myślę o tobie, to pierwsza rzecz, o której myślę, pamiętam jak przed laty cię poznałem, to byłaś taką zahukaną dziewczynką, która gdzieś tak zawsze stała z boku, bała się i nie wiedziała, co powiedzieć, jak powiedzieć, a kiedy wyrażałaś swoje zdanie, to zawsze dopowiadałaś, ale ja się może mylę, albo mówiłaś, a co ty uważasz, a jak ktoś inny mówi, a ja uważam, ja czy ty mówisz, a widzisz, to ja chyba też tak uważam, że tak bardzo się bałaś, tak bardzo chciałaś się upodobnić do innych ludzi, tak bardzo pragnęłaś ich akceptacji, a dzisiaj jesteś świetnie funkcjonującą osobą, która jest bardzo wrażliwa, która potrafi usłyszeć innych, nawet kiedy ktoś tam nie zauważy, czasami jest tak w gronie ludzi, tak, że ktoś zaczyna coś mówić, ale jest taki mało przebojowy, albo wydaje się, że to nie będzie interesujące i ktoś bardziej przebojowy zaczyna mówić, słuchajcie mnie, i ludzie go słuchają, a ty mówisz, stop, stop. Janek jeszcze zaczął coś mówić, dajmy mu skończyć. I potrafisz też powiedzieć, okej, ty masz takie zdanie, ja mam inne zdanie. Mówię, w tym zmieniłaś się najbardziej. Pamiętam, że ona się wtedy rozpłakała, ja też miałem łzy w oczach i mówi, dzięki. Chyba nazwałeś to, czego ja nie umiałam nazwać. Ja naprawdę bardziej stałam się sobą.
I kiedy Jezus zajął się osobno jego słuchem, jego głosem, powiedział Effata, to znaczy otwórz się, zaraz otworzyły się jego uszy, więzy języka się rozwiązały i mógł prawidłowo mówić. A więc jeżeli czujesz, że coś jest nie tak w twoich relacjach, że nie umiesz się wyrazić, że jesteś za bardzo zamkniętą osobą, że nie umiesz usłyszeć, co inni mówią. Oczywiście od tej ludzkiej strony potrzebujemy zrobić swoje, jak najbardziej. Natomiast z drugiej strony sednem tego jest proszenie Jezusa, żeby On przyszedł, żeby On odmienił nas, żeby On odmienił nasze relacje. I to, co chcę tutaj powiedzieć, chcę powiedzieć to, że ja wiem, że to mówiłem kilka razy już w tej audycji, ale wydaje mi się to bardzo ważne. Kiedyś mój znajomy człowiek, który wspaniale poprowadził swoje życie małżeńskie, mimo że mieli wiele problemów, trudności, przeszli, to dzisiaj są wspaniałymi dziadkami, ludźmi, od których uczymy się, jak budować relacje, jak budować więzi, nie tylko w rodzinie, ale także poza. On powiedział, dzisiaj ludzie mają wiele wspaniałych materiałów, technik, możliwości, żeby rozwijać swoje relacje z innymi. W moich czasach, mówi, tak nie było, ale mieliśmy to nastawienie. Ja chcę być wierny w przyjaźni, chcę być wierny w miłości swojej żonie. I prosiliśmy, padaliśmy na kolana i prosiliśmy, Jezu, naucz mnie tego. I ja myślę, że w tym trzeba znaleźć jakiś balans, że dzisiaj mamy wiele możliwości, z których możemy korzystać, ale tak naprawdę ostatecznie to chodzi o nasze wnętrze, które tylko Jezus może przemienić. Jezu, my przychodzimy dzisiaj do Ciebie. Dziękujemy Ci, że Ty, przychodząc na ziemię, stałeś się człowiekiem, stałeś się taki jak my, że wszystko oddałeś, że umarłeś na drzewie krzyża, że przelałeś swoją drogocenną krew. I dziękuję Ci za to, że Ty możesz otwierać nasze serca na innych ludzi, że Ty możesz leczyć nasze wewnętrzne rany, nasze obawy, nasze bojaźnie, nasze niepewności, że Ty możesz otwierać nasze uszy, abyśmy umieli słuchać, że Ty możesz otwierać nasze usta, abyśmy umieli mówić właściwe rzeczy. Jezu, my składamy się w Twoje ręce. Naucz nas właściwych relacji. Naucz nas w tych relacjach być Twoimi świadkami i służyć Tobie jak najlepiej. Amen. A jeżeli chcesz lepiej poznać Biblię, zapraszam Cię na spotkania ze Słowem. Więcej informacji pod nagraniem.